Witajcie po wakacyjnej przerwie. Wrzesień, miesiąc świadomości nowotworów u dzieci właśnie trwa i z tej okazji trochę ponownie temat wsparcia chcemy poruszyć, więc zaproszę Was na webinar już w środę czternastego września o godzinie osiemnastej i naszym gościem będzie Małgosia Bereza-Stanisławska, psycholog, która pracuje na co dzień z podopiecznymi Fundacji ISKIERKA, a także ich rodzinami, i autorka projektu ONKOPORADNIK, który jest cyklem filmów i teraz dostępnych już w różnej formie. Jest także certyfikowanym psychoterapeutą poznawczo-behawioralnym. Witaj, Gosiu.
Witam serdecznie.
Dziękuję Ci, że zna-, znalazłaś czas w tej, bo druga część Onkoporadnika jest ukończona, więc wreszcie możemy się spotkać i o nim porozmawiać. I na tym środowym spotkaniu chciałabym poruszyć takie tematy, jak właśnie trochę o onkoporadniku, jak to się zaczęło i o samorzecznictwie, ale teraz Cię zapytam właśnie o tą, jak to, jak, jaki był początek, czyli skąd się wziął w ogóle pomysł powstania onkoporadnika i wiem, bo też widziałam już wiele odcinków, że zaangażowali się w, w tworzenie tego rodzice, onkorodzice, czyli jak powstał pomysł i jak angażowałaś do współpracy tych rodziców? Czy to było łatwe? Czy się zgadzali wszyscy?
Y, od-, Odpowiadając na to pierwsze pytanie, to, y, pomysł, tak, naj-, tak odpowiadając jednym zdaniem, powstał w zasadzie w odpowiedzi na, na potrzeby rodziców i też, y, w mojej ocenie na potrzeby dzieciaków, z którymi gdzieś w trakcie już kilkuletniej pracy na oddziałach miałam przyjemność pracować czy współpracować. Natomiast czy było łatwe, e, angażowanie rodziców? Powiedziałabym, że bywało różnie. E, I patrząc na te dwie serie, myślę, że można powiedzieć, że, e, zaangażowanie czy otwartość rodziców na ten projekt rozwijała się razem z projektem, także więcej o tym, myślę, powiemy na środowym spotkaniu. Chętnie, e, podzielę się tym, jak to wyglądało w praktyce.
Tak, ja też jestem ciekawa, jak to wyglądało w kuchni, bo my widzimy efekty, ale na pewno nie było łatwo to wszystko stworzyć i całą, całą historię onkoporadnika i co, jakie niesie ze sobą wartości, korzyści, na pewno przedstawimy na środowym spotkaniu i wiele przykładów z życia wziętych, jak różne działania rodziców mogą zrobić dużo, dużo dobrego. Także zapraszam Was serdecznie już w środę i do zobaczenia.
Do zobaczenia.